Cześć, witam Cię w dodatkowym materiale i dzisiaj chciałabym przedstawić temat odpisów aktualizujących, ponieważ z tego, co zauważyłam z Waszych pytań, stanowi on pewien problem. Zacznijmy od zapasów, będzie łatwiej. Wyobraźmy sobie, że w roku dwa tysiące osiemnastym stworzyliśmy odpis aktualizujący zapasy niepełnowartościowe na koncie siedemset sześćdziesiąt dziewięć, czyli pozostałe koszty operacyjne N K U P, w korespondencji na przykład z kontem trzysta dziesięć. I utworzyliśmy odpis dziesięć tysięcy złotych. On ma odzwierciedlenie w sprawozdaniu finansowym. Oczywiście w rachunku zysków i strat mamy obniżony wynik finansowy, natomiast w bilansie, w aktywach mamy obniżone zapasy. Konto trzysta trzydzieści towary zostanie pomniejszone o saldo ma konta trzysta dziesięć. Przypominam, że był to koszt niepodatkowy. W roku dwa tysiące dziewiętnastym sprzedajemy zapas, który był objęty odpisem aktualizującym i na konto siedemset trzydzieści pięć trafia sto dwadzieścia tysięcy złotych, które jest wyksięgowywane z konta trzysta trzydzieści towary sto dwadzieścia tysięcy złotych. No ale jeszcze mamy saldo konta trzysta dziesięć, które wykazuje saldo ma dziesięć tysięcy złotych. Oczywiście my musimy prowadzić ewidencję szczegółową do tego konta trzysta dziesięć, żebyśmy wiedzieli, jakie zapasy zostały objęte odpisem aktualizującym. Jeżeli ustaliliśmy, że dotyczy to zapasów, które zostały w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym sprzedane, to my musimy ten odpis rozwiązać, czyli będzie to operacja po stronie winien dziesięć tysięcy i po stronie ma na koncie siedemset trzydzieści pięć. W ten sposób nasz K W S zmniejszył się do kwoty stu dziesięciu tysięcy i tyle będzie wykazane w rachunku zysków i strat. No ale podatkowo dziesięć tysięcy było owszem kosztem bilansowym dwa tysiące osiemnastym, ale kosztem podatkowym w dwa tysiące osiemnastym nie było. Czyli teraz do kosztów podatkowych musimy statystycznie dorzucić te dziesięć tysięcy. Dlatego w zadaniu kwota odpisu aktualizującego zapasy w, w roku dwa tysiące osiemnastym została dodana do kosztów podatkowych w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Bardziej skomplikowana sprawa jest, jeśli chodzi o należności. Załóżmy, że w roku dwa tysiące siedemnastym sprzedaliśmy towar, pomijamy już podatek V A T, żeby nie komplikować, Czyli konto siedemset trzydzieści, powiedzmy osiemdziesiąt pięć tysięcy i konto dwieście jeden też osiemdziesiąt pięć tysięcy. Na koniec roku dwa tysiące siedemnastego stwierdziliśmy, że należność ciągle jeszcze wisi nam na koncie dwieście jeden, a więc utworzyliśmy odpis aktualizujący. Odpis aktualizujący na koncie siedemset sześćdziesiąt dziewięć pozostałe koszty operacyjne N K U P. Konto odpisów aktualizujących należności dwieście dziewięćdziesiąt, czyli księgujemy osiemdziesiąt pięć tysięcy i po stronie ma na koncie dwieście dziewięćdziesiąt. Do bilansu oczywiście trafiają te dwa konta per saldo, czyli w bilansie mamy tę należność wartości zerowej. W rachunku zysków i strat mamy zarówno przychody ze sprzedaży, jak i koszty z tytułu odpisu aktualizującego, natomiast są to koszty niepodatkowe. Przychodzi rok dwa tysiące osiemnasty, następuje tak zwane uprawdopodobnienie nieściągalności. Na przykład wobec dłużnika rozpoczęto postępowanie upadłościowe. W tym momencie kwota osiemdziesiąt pięć tysięcy, pamiętacie, że założyliśmy, że to jest kwota netto z faktury, bez podatku V A T. Podatek V A T nigdy nie będzie kosztem, więc on tutaj nie będzie w ogóle brał udziału w tych naszych rozważaniach. Ta kwota stanie się kosztem uzyskania przychodów. Tak, ale jako odpis aktualizujący. Nie będzie to księgowane, dlatego że odpis już zaksięgowaliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym bilansowo w księgach. Natomiast uprawdopodobnienie nieściągalności nastąpiło dopiero w dwa tysiące osiemnastym, czyli do kosztów bilansowych koszty bilansowe dwa tysiące osiemnaście powiększamy o osiemdziesiąt pięć tysięcy, które ujmujemy po prostu statystycznie tylko do podatku. Gdyby w roku dwa tysiące osiemnastym w wyniku działalności komornika przyszło do nas zawiadomienie o nieściągalności tej należności, czyli o tym, że egzekucja jest bezskuteczna, wówczas osiemdziesiąt pięć tysięcy również trafiłoby w koszty. I tutaj dokładnie mielibyśmy tą, tę samą sytuację, czyli koszty bilansowe powiększylibyśmy o osiemdziesiąt pięć tysięcy. Różnica jest taka, że jeżeli odpis zaliczy, zaliczamy w koszty, tak, czyli w wyniku uprawdopodobnienia nieściągalności, to my musimy cały czas śledzić, co się dzieje z naszym dłużnikiem, bo być może przesłanki, które świadczyły o nieściągalności, już przestaną istnieć i wówczas my będziemy musieli ten odpis zaliczyć do przychodów. Natomiast jeżeli nastąpiło udokumentowanie nieściągalności, to można powiedzieć, że ta należność po prostu zniknęła i my się już nie musimy martwić, nie musimy dalej jej śledzić, chyba że nastąpi zwrot tej należności. W przypadku zwrotu należności w roku dwa tysiące dziewiętnastym zwrot powstanie przychód podatkowy. I teraz pytanie, czy będzie to wyłącznie przychód podatkowy, czy bilansowy również? Jeżeli wcześniej tworzyliśmy odpis aktualizujący w koszty, a miało to miejsce w roku dwa tysiące siedemnastym, no to teraz będziemy mieć przychód bilansowy. Jeżeli w dwa tysiące siedemnastym mieliśmy w kosztach siedemset sześćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć tysięcy, jeżeli na tym koncie dwieście dziewięćdziesiąt nadal mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy, no to w momencie wpływu należności księgujemy wpływ osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, tu mamy spłatę, tak? Winien sto trzydzieści ma dwieście jeden, spłata należności, no ale jeszcze musimy rozwiązać ten odpis. I tutaj księgujemy po stronie winien osiemdziesiąt pięć, to będzie pierwsza operacja, a to będzie druga. No i pozostałe przychody operacyjne osiemdziesiąt pięć tysięcy. Podatkowo będzie to również przychód. Dlaczego? Dlatego, że co prawda w dwa tysiące siedemnastym mieliśmy koszty niepodatkowe, ale w dwa tysiące osiemnastym nastąpiło uprawdopodobnienie nieściągalności i myśmy ten odpis, tak, ten odpis tutaj, zaliczyli w koszty. Statystycznie. Pamiętacie, doliczyliśmy statystycznie do podatku, do kosztów podatkowych. W związku z tym, jeżeli odpis był kosztem, no to teraz zwrot tej wierzytelności będzie przychodem. No musimy niestety w takim przypadku sobie tą historię prześledzić, tak? Nie możemy sobie zamknąć roku dwa tysiące siedemnastego czy osiemnastego i analizować tylko bieżące transakcje. Musimy cofnąć się aż do początku, kiedy ta należność powstała. I jeszcze jedna sytuacja, a mianowicie, kiedy tworzymy sobie odpis, on tutaj jest N kupem, niepodatkowo. Potem następuje uprawdopodobnienie nieściągalności. Powiedzmy, że to będzie w kolejnym roku. Tu mamy siedemnasty, tu mamy w osiemnastym uprawdopodobnienie nieściągalności, czyli koszty bilansowe powiększamy statystycznie o osiemdziesiąt pięć tysięcy. No ale w dwa tysiące dziewiętnastym nastąpiło, tutaj jest uprawdopodobnienie nieściągalności, a tu nastąpi udokumentowanie nieściągalności. To co robimy? Odpis zaliczamy w przychody, czyli do przychodów bilansowych dodajemy osiemdziesiąt pięć tysięcy, ponieważ jak gdyby rozwiązujemy podatkowo ten odpis, tak? Ale tylko podatkowo, rachunkowo nic nie robimy. Natomiast w koszty podatkowe przeksięgowujemy wierzytelność, czyli do kosztów bilansowych również dodajemy osiemdziesiąt pięć tysięcy. Czyli z punktu widzenia podatkowego jest to obojętne. Tak, podstawa opodatkowania się nie zmienia. Ma to znaczenie statystyczne. Jeżeli tego nie zrobimy, no to też nikt głowy nikomu nie urwie, ponieważ podstawa opodatkowania nie została zniekształcona. Dlaczego się tak dzieje? No bo tak, bilansowo mamy koszt w siedemnastym, w osiemnastym ten odpis został zaliczony do kosztów podatkowych ze względu na uprawdopodobnienie nieściągalności, tak? Czyli mamy już w kosztach i bilansowych, i podatkowych tę należność. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym mamy tylko statystyczną operację, w związku z tym, że nieściągalność, która była do tej pory uprawdopodobniona, ta nieściągalność została udokumentowana. W związku z tym rozwiązujemy odpis w przychody, tak, tylko podatkowo. Natomiast w koszty przeksięgowujemy już należność. Natomiast w zadaniu sytuacja była taka, że bilansowo mieliśmy należność, należność bez odpisów, bez odpisów, natomiast podatkowo w poprzednich latach była udokumentowana nieściągalność. Jeżeli była udokumentowana nieściągalność, to znaczy, że wierzytelność była w kosztach. W związku z tym zwrot wierzytelności będzie przychodem podatkowym. Dlatego statystycznie musimy do przychodów, do przychodów bilansowych doliczamy wartość wierzytelności.
Ona w przychodach bilansowych w momencie tego zwrotu wierzytelności nie będzie ujęta, dlatego że my, tak jak napisałam w zadaniu, nigdy bilansowo nie tworzyliśmy żadnych odpisów. Ona sobie bilansowo po prostu cały czas tkwi na koncie dwieście jeden. W związku z tym zwrot tej wierzytelności spowoduje, że ją z tego konta ściągniemy, w korespondencji oczywiście z kontem rachunku bankowego. Bilansowo nie ma to wpływu na rachunek zysków i strat. Ma wyłącznie na rozliczenie podatkowe, ponieważ wierzytelność wcześniej w związku z udokumentowaniem jej nieściągalności zaliczyliśmy w koszty. I to tyle. Mam nadzieję, że rozjaśnił się Wam temat odpisów aktualizujących. Pamiętajmy, że jeżeli tworzymy jakieś odpisy, to róbmy to w sposób zindywidualizowany. Możemy sobie poprowadzić ewidencję w Excelu w taki sposób, aby zawsze móc ustalić historię danego odpisu, czy była kosztem bilansowym, czy podatkowym, w jakiej części i co spowodowało ewentualne udokumentowanie czy uprawdopodobnienie nieściągalności. To tyle tytułem tego krótkiego wyjaśnienia. Dziękuję za uwagę.